Siema, siema, tu Enduro Devix. Yy, nie no, nie Enduro Devix, po prostu Devix.
Enduro Devix?
Jesteśmy na Diversie. Dzisiaj nie...
Enduro Terhead.
Jestem, a, a nie na wyprawie? Ostatnio było na wyprawie.
Enduro Terhead.
Patrz, Enduro wyprawa. W busz. Amazoński. Znaczy górski. Dzisiaj nie będzie jazdy, dzisiaj jesteśmy na zawodach. Oglądać. O, Piekarski jechał, tak.
Piekarski.
Aktualnie będziemy szukać naszego zawodnika Krzysztofa Kopka. Życzymy mu powodzenia. Patrz, Naksa. Widzisz? Naksa nie taka zła. No powinien być. O, idzie Kopek!
Jest!
Hello.
Elo.
Wierzymy w ciebie.
O Kalisz nawet.
Siema.
Dasz radę.
Wierzę w ciebie! Dasz radę.
Dasz radę.
Nawet.
Masz stresa?
Nie.
Ej,
Dasz radę,
Jak to nie?
domal, domal, ej, domalujmy mu to chuja takiego.
dasz radę. No wiem, że nie będziesz, ale i tak.
Jakoś byle zjechać.
Odetnę ci, odet, odetnę ci klamkę.
Spoko, przebiliśmy wszystkim dętki.
No szybko dawaj, odpinaj ją. Masz busy ze sobą.
Mm.
Ty o pięćdziesiąt startujesz, nie?
Nie, czterdzieści, nie, pięćdziesiąt cztery.
Siema, ty jesteś Dawid?
No.
Cześć.
Czekaj.
A tak przychodzę sobie, a ty Pavloss, siemanko. Tak przychodzę, patrzę, tylko sprawdziłem, czy jesteście na pewno. Tak.
Dawaj, Michał, dasz radę!
Testujemy?
Testujemy, czy kola się wygazowała.
Boję się.
No dawaj, no. Widzisz?
Ale dym. <gasps> No, widzę.
Leci! Dobra, nie, nie, nie jest źle.
Kola na chrzest. No, not bad. Trochę to kopek.
Jesteśmy przy Rock, przy Rock Gardenach, czekamy na, na
Mam Coca-Colę.
To po co się pije, jak będę nagrywał?
Krzyśka. Jeszcze zostały... Ile? Która jest godzina?
Jakieś dwie minuty.
No, z dwie minuty zostały.
I będzie startował. Nasz zawodnik.
Alain.
Dobra, lo.
Co?
pięćdziesiąt trzy, Kopek ma minutę do zjazdu.
Jeszcze minuta.
Ujrzymy go. Nowego raidera wychodzącego na świat.
U, zarąbał. Sły słyszałem tą obręcz.
Chyba ramą, albo tak się, albo kołem.
No.
Albo obręcz, <laughs> albo rama.
Ja to dętkę przebijał.
Ja to pięć razy z, co zjazd dobijałem obręcz.
A nie, jednak jest kopcą.
Jedzie Kopson?
Jedzie, jedzie.
Dawaj, dawaj!
Dawaj!
Puść heble, dawaj! Szybciej!
No nie najgorzej.
Za dużo heb.
Przejeżdżali lepiej, ale... Może do finału dojdzie.
I on, to są jego pierwsze zawody, no ale dobra.
No.
Chodźcie na dół.
Bo będziesz już wszystko leciał.
Ej, jakby Kopek mi teraz, teraz dał glorkę, no nie? To stary, ja od razu bym to wygrał.
Tak, na pewno.
No, od razu by mi dali pierwsze miejsce, bo jestem taki zajebisty.
Ja tam nawet roweru nie muszę, już wygrałem.
Ciekawe, czy ktoś był taki chujowy, że już na ten, na treningach tego wyjebali.
No to o tobie mowa, Paweł.
Nie.
Nie wiem kto. Coś jedzie.
Ale...
Ojej.
Ładnie poleciał.
Idziemy niżej.
Do pionu, kurwa.
Paweł, Paweł, co ci stanęło?
Brzuch!
Jak? O kurde, ale bydlak. Pozdrawiam Milę Mańkowską, która...
Devix, próbuję cię.
Która chce, że... No, która chciała zostać pozdrowiona na nagraniu. I pozdrawiam ją.
Ej, daj mi na chwilę kamerę.
Masz kamerę.
No, ziomy, nie uwierzysz, co się stało. Podszedł ziomek do Devixa i mówi: e, ty jesteś Devix. A potem do mnie: o, a ty Pavloss. No i tak to się skończyło. Do widzenia. A!
Fiutem to ty sobie wytrzyj mordę.
Ale to, to ty musisz wycierać, każdy.
Wycieramy obiektyw. Chyba wszystko widać. Paweł! Jestem ubezpieczony.
A ciekawe, czy Krzysiu jest ubezpieczony.
Kupował tyle, tak?
Ej, patrzcie! Dom Kalisza. <laughs>
Jakie kurwa cebulaki! Codziennie kurwa tu siedzą.
Dobre.
Gówno kopka, który się zesrał na dole, jak leciał hopem, był kurwa bardziej twardszy.
Wow!
Pala. Szybko. A!
Czekaj, bo ja przez ciebie wdepłem.
Ej stary, ty jesteś Devix.
Ja wiedziałem, że tak będzie. A czekaj, to są jakieś rękawiczki, ja, se, ja sobie pożyczę.
To jest dokładnie ten sam ziomek.
Bardzo ładnie.
O,
Czyścimy buty.
Ola Matyka to nie on ma chyba.
nie.
Gitara.
Poznałem po rowerze ziomka.
Dzień dobry.
O, patrz, to jest on.
Jeśli ma cycki lub koła, to narobi ci problemów.
To jest on. Ten sam kanion i ten sam kask. To jest on. On teraz jechał.
Oj.
O, leci jeden.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, ale słabiutko.
Tam, żeby nie pojechał.
Dawaj, dawaj!
Dawaj!
Dobra.
Gitara.
Puść te heble!
Dobra, idziemy niżej.
Dawaj, dawaj! Dobrze, leci!
Zostawiamy lajki. Pa, jak się skitrałem w krzaku.
Dawaj, dawaj, leci!
Teraz!
Jedzie. Idzie.
Jestem.
Gitara siema.
Dawaj, dawaj!
Uuu, ale wyjebał ten kamień.
O, ale kamień wyjebał, no. Dawaj, schodzimy niżej.
O, jest dziura po kamieniu.
Jeszcze jeden niech jedzie.
No, pod nagranie.
Kurdi.
Idzie jebnie. Kierą.
Jeszcze pięćdziesiąt minut mogę nagrywać.
Daj do nagrania, pizdy.
O!
Dętka.
O, bez dętki. Uuu.
Jedziemy?
Ała.
Szkoda obręczy.
A! Moje ta obręcz.
Szkoda obręczy.
Jedzie.
Nie, bo chyba jedzie kolejny. No w sumie ma to sens, bo jak on nie ma dętki, to jedzie wolno.
Ale nie jechał tak wolno jak na bezdętki.
Jak kopek.
Leci, czekaj. Dawaj, dawaj, dawaj!
A bo on tamtego dogoni.
Idziemy.
Idealnie.
Jedzie kto?
Puszczaj Hemi. Dawaj!
Dawaj, ogień, ogień! O!
O, najlepszy! Co?
Porobił!
Dawaj!
Dawaj, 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 ciśnij! Ej, było blisko, było blisko, a zahaczyłby kierą o drzewo.
Ledwo się zmieścił, no.
Cały dzień tu w gorącu był. Dawaj! Ciągnij się. O kurde, ale nadupia.
Dawaj, Czermak!
Mówiłem?
To jest cwane.
I mamy sobie już na mecie dwa pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dwa, duże brawo!
Bij brawo, bij brawo!
Zobaczymy, czy jakaś zawodniczka będzie w stanie przebić ten rezultat. dwa pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dwa to czas Soni Skrzypnik, przed nami jeszcze Inka Januła, Ela Figura, Martyna Gruszka, Dominika Dwórcakowa i Maja Bielecka.
To reszta mam w dupie.
A Piotrek, generalnie ty jesteś znanym, ja nie wiem jak to powiedzieć, hodowcą, rolnikiem, uprawcą, bo to nie oprawcą, a
Sonia jest najlepsza. Kamil!
O, cwaniak!
uprawcą pewnie, nie wiem jak się nazywa ten co uprawca.
Kurde, nie pamiętam jak.
I Mateusz Maciąż na mecie dwa pięćdziesiąt i pięćdziesiąt. Piotr notuje, mój skryba, niezastąpiony. Dostanie nagrodę.
Będzie dobry rezultat, czy będzie szybciej? dwa dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery!
Dawaj!
dwa dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, Sławek Łukasik!
Ej, a widziałeś, jak łańcuch poszedł?
No! Coś mu odpadło. Tutaj kamyk wy... ten.
Kamek dopiero?
Mhm. Kamyk.
Ej, ty nagrałeś do końca?
No.
Ej, to mogę sobie poprosić od ciebie ten film, bo ja to zjebałem to nagranie, bo mi zasłoniłeś go.
Czyli Paweł pobiera filmy.
Bo mi zasłoniłeś Łukasika.
I tak jak informowaliśmy wcześniej, zapraszamy.
<coughs> Dostaliśmy po trzy naklejki z Monstera, ale ten ciul dostał dwie tylko.
A ja dwie. Jaka bieda.
Kurwa, to było chyba czyjeś picie.
Ja bym to...
Jebać.
Medal brązowy, drugi wicemistrz Polski Arek Perin, wicemistrz Polski Wojtek Czermak i mistrz Polski Sławek Łukasik! Słuchajcie, po tych pamiątkowych medalach, wszystkim zdjęciach, to jeszcze poproszę zawodników z podium, by pozostali, będę miał do was trochę prywaty. I jeszcze raz chłopaków, Arek Perin! I to się nazywa z pompą. Dobrze, ja poproszę do siebie złotych medalistów, wszystkich na pamiątkowe zdjęcie jeszcze. A potem poproszę złotych medalistów <laughs> kategorii junior, kobiety elita do... Zapraszam do pocztu.
Robić co trzeba, walić sobie na sam koniec.
Powiem tak.
Mogę się...
Paweł Parchański zajął pierwsze miejsce w elicie.
A, bij. Chyba od tyłu.
Elici. Kurwa.
Kurwa, gdzie jest suszarka?
Eee, dekoracja się zakończyła.
Kurwa.
Puh.
Kotarą.
Puh, pluję na ten kibel. Puh.
O kurde, niezły masz pust.
Pilnuję cię totalnie.
Ogólnie jesteśmy już w Tychach i czekamy na kebaba.
A ja na Ubera.
Jebać taksówki, tylko Uber.
jedenaście procent to easy.
Pan Adam.
Dobrze wkładam.
Dobra, zaraz go powinienem zobaczyć.
Jeszcze mam minutę nagrywania.
Zaraz będę go widział na rondzie.
Dziewiąty.
Ogólnie to bateria mi padła i koniec vloga. Yy, do widzenia.